3, 4. I jest.
Tak, dziś wielki dzień dla Garwolina. Otwieramy pierwsze w naszym mieście zadaszone lodowisko. Będzie ono, mam nadzieję, służyło wszystkim mieszkańcom naszego miasta, zarówno tym młodym, jak i tym starszym. Cała inwestycja kosztowała 8 milionów złotych, z czego prawie 4 miliony złotych dofinansowania z Urzędu Marszałkowskiego z samorządu Mazowsza, dzięki wielkiemu wsparciu właśnie naszych przyjaciół z samorządu Mazowsza i 200 tysięcy firma Avon. Pozostałe środki pochodzą z budżetu miasta Garwolina.
Pamiętajmy o tym, że to jest część większej całości, bo pani burmistrz z Garwolina strasznie mocno dba o to, aby mieszkańcy mieli możliwość uprawiania sportów. Były boiska, w tej chwili też jeszcze część jest realizowana, a dzisiaj otwieramy lodowisko. Lodowisko, które będzie zarówno na treningi, ale też dla mieszkańców w celach rekreacyjnych.
Jest to lód sztucznie oczywiście wytwarzany. Powierzchnia lodu to jest w ogóle prostokąt, powierzchnia lodu 800 metrów, 20 na 40. Lodowisko wyposażone jest w zaplecze, szatnia, też mamy wypożyczalnię. Na ten moment mamy 200 par łyżew, więc myślimy, że dosyć sprawnie będziemy w stanie obsłużyć klientów.
Ja bardzo chętnie, bardzo wszystkich Państwa zachęcam do tego, żeby tutaj przychodzić. Sama jeździłam na łyżwach, bardzo długo zresztą uprawiałam jazdę szybką na lodzie, więc generalnie to jest sport, który bardzo lubię i zachęcam wszystkich, bo z jednej strony to pozwala się zrelaksować, ale z drugiej strony też dbać o swoją kondycję.
Tak, ja jeżdżę na łyżwach, już nawet próbowałam, pierwszy upadek zaliczony. <laughs> Bardzo zachęcam mieszkańców, żeby korzystali z tego obiektu, ponieważ jazda na łyżwach jest nie tylko formą spędzenia wolnego czasu, ale także świetną zabawą, możliwością nawiązywania nowych przyjaźni, nowych relacji, ale przede wszystkim również odpoczynku.